Szczęść Boże, dzieci Boże, kochane, umiłowani w Chrystusie Panu. Piąteczek, piątunio, zbliża się godzina 12 w nocy, z piątku na sobotę. Pewnie mieliście też telefony, żeby gdzieś wyjść na melanż jakiś, a jesteście na przykład uzależnieni i trwacie w czystości, bez alkoholu, na przykład bez narkotyków. I wiecie, czym to grozi, jeżeli no to na modlitwa jest właśnie człowiek, który naprawdę nie modli się, to na pewno łatwiej zgrzeszy. Dlatego trzeba nieustannie modlić się, trwać na modlitwie, gdy przychodzą różnego rodzaju pokusy. Wtedy człowiek łatwiej odmówi. Także kochani, mam nadzieję, że się dobrze macie, że jesteście radośni, że jesteście świadomi tego, że mieszka w was Chrystus, że jesteście świątynią Boga, jesteście tabernakulum dla Niego, że On w was mieszka, że rozmawiacie z Nim w ciszy, że spotykacie się z Nim w waszych wnętrzach. Kochani, chciałbym wam z całego serducha bardzo serdecznie polecić, naprawdę, Jezus z Nazaretu. Jezus z Nazaretu. Roman Brandstatter. To jest 4 części, nie? Ale kochani, to jest tak świeże. To jest tak świeże, że po prostu jest pięknie napisane. Mi się wydaje, że to jest natchniony tekst przez Ducha Bożego. Także polecam wam Jezus z Nazaretu. Kochani, coś jeszcze wam mogę wam powiedzieć. I też czytając Pismo Święte, sobie w spokoju tutaj siedzę sobie. Przeczytałem taki fragment i myślę, powiem o tym, bo to jest bardzo ważne słowo, co Bóg do nas mówi. Jeśli chcemy oglądać, żyć szczęśliwie, oglądać dni szczęśliwe, to w pierwszym liście świętego Piotra Apostoła czytamy tak. W 3 rozdziale, od 10 wersetu. Kto bowiem chce miłować życie i oglądać dni szczęśliwe, niech wstrzyma język od złego i wargi, aby nie mówić podstępnie. Niech zaś odstąpi od złego, a czyni dobrze. Niech szuka pokoju i niech idzie za nim. Oczy bowiem Pana na sprawiedliwych są zwrócone, a Jego uszy na ich prośby.
Oblicze zaś Pana przeciwko tym, którzy źle czynią. Może czasami się modlimy o coś, prosimy Pana Jezusa, ale trzeba zweryfikować swoje serce, stanąć w prawdzie, czy nie ma tam żadnej urazy do kogokolwiek. Bo Pan Jezus mówi, jeżeli stajecie do modlitwy, to przebaczcie wszystkim, aby i Ojciec Wasz Niebieski przebaczył wam wasze przewinienia. Proście, otrzymacie, ale przebaczajcie. Ja wiem, że czasami jest ciężko przebaczyć, ale to jest warunek do tego, żeby otworzyła się nad nami, żeby się otworzyło nad nami niebo i żeby coś wyprosić u Boga. To musimy przebaczyć ludziom. Przebaczenie daje wolność i wstrzymać wargi od złego. Ewidentnie Boże Słowo to mówi. Też nie oddawajcie złem za zło, ani złorzeczeniem za złorzeczenie. Przeciwnie zaś błogosławcie. Do tego bowiem jesteście powołani, abyście odziedziczyli błogosławieństwo. Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat zawini przeciwko mnie? Czy aż 7 razy? Piotr zmęczony był tym przebaczaniem, bo już 7 razy przebaczył. Aż 7 razy mam przebaczyć? A Jezus mówi, nie mówię ci 7 razy, Piotrze, ale 77, czyli nieskończoność. Jeżeli wypracujemy sobie nawyk przebaczania, bo kto idzie za Chrystusem, Jego śladami, to musi przejść tą samą drogę, co On. Upokorzenia, docinki na przykład jakieś, kłamliwe oskarżenia. Kto nie bierze swego krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien, mówi Jezus. Kto chce być moim uczniem, kto chce być moim uczniem, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie swój krzyż i niech mnie naśladuje. Jeśli mnie prześladowali, to i was prześladować będą. Jeśli mnie świat nienawidził, to i was będzie nienawidził. Mnie wpierwej znienawidził. Bo Jezus przyszedł i zaświadczył o Jego uczynkach, jakie uczynki były Jego złe. Światłość przyszła na świat, do swoich, a swoi bardziej umiłowali ciemność.
Posłuchajcie też, polecam Oczami Jezusa, audiobook na YouTube. Piękny audiobook, naprawdę. Ja się zawsze wzruszam, jak słucham. Także powstrzymać język od złego, swoje wargi. I co z tego, że czasami człowiek właśnie milczy? Ktoś milczy, nie? Święta Faustynka powiedziała tam, że do świętości nie dojdzie dusza gadatliwa. Czytamy w dzienniczku świętej Faustyny. Ale co z tego, jeżeli człowiek milczy niekiedy, a jego serce oskarża innych? To chodzi o to, żeby serce swoje badać. Nie dlatego, nie tylko, że człowiek, nie tylko, że milczeć, nic nie mówić, ale to chodzi o serce. Czy w sercu nie mam żadnej urazy? Może dlatego moje prośby nie są wysłuchane? Właśnie. Przebacz. A otrzymasz. I powstrzymać trzeba. Jeszcze raz przeczytam może. Kto bowiem chce miłować życie i oglądać dni szczęśliwe, niech wstrzyma język od złego i wargi, aby nie mówić podstępnie. Niech zaś odstąpi od złego, a czyni dobrze. Niech szuka pokoju i niech idzie za nim. Oczy bowiem Pana na sprawiedliwych są zwrócone, a jego uszy na ich prośby. Oblicze zaś Pana przeciwko tym, którzy źle czynią. Po to jest sakrament spowiedzi. Bóg chce wybaczać nam. Daje nam swoje ciało, swoją krew. Kto spożywa moje ciało, trwa we mnie, a ja w nim. I ma życie wieczne, ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Dlatego ja dzisiaj niektórych telefonów nie odbieram. Bo wiem, kto dzwoni i wiem, na co może mnie ktoś zapraszać. A jestem trzeźwiejącym alkoholikiem. Dla mnie każdy dzień jest ważny. Każdy dzień chcę przeżyć w trzeźwości. Bo alkoholik ma to do siebie, że jeden kieliszek za dużo albo jedno piwo za dużo, a później dwa za mało. Rozumiecie, o co chodzi? Dlatego trzeźwość jest piękna. Trzeźwy umysł, wypełniony Bożym Słowem. Człowiek nie robi później jakichś głupstw. Nie ląduje gdzieś na wytrzeźwiałkach, w więzieniach. Nie ma żadnych libacji, kłótni w domach. Jest spokój, cisza, miłość, pokój.
Także warto się zastanowić, czy warto iść na jakiś melanż. I naprawdę kupcie sobie Jezus z Nazaretu. Polecam wam z całego serca. Z całego serca, naprawdę. Przepiękny, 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 przepiękny tekst. Wielka mądrość, mądrość Ducha Świętego. Także trzymajcie się ciepło. Mam nadzieję, że komuś ta refleksja pomoże. No to słowo takie proste, zwykłe, ale może komuś do serca, serce kogoś dotknie, skłoni do jakiejś refleksji. Także trzymajcie się ciepło. Polecam się waszej modlitwie i no, pamiętajcie, Jezus mówi do nas: jam zwyciężył świat, nie lękajcie się. Kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Kto mnie miłuje, będzie zachowywał moją naukę. Amen.